Samoocena zdrowia pracowników wiąże się z cechami wykonywanej pracy. Badanie Krajowego Centrum Promocji Zdrowia w Miejscu Pracy z dwa tysiące osiemnastego roku pokazuje, że niższa samoocena kondycji zdrowotnej jest związana z narażeniem na szkodliwe i uciążliwe czynniki w firmie. Niższa samoocena dotyczy osób, których praca wiąże się z wykonywaniem dużego wysiłku fizycznego, pracą w wymuszonej pozycji, monotonną oraz pod presją czasu. Planując działania prozdrowotne w firmie, warto zwrócić szczególną uwagę na tych pracowników, których praca i sposób wykonywania obowiązków wiąże się z tego typu niedogodnościami. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej Promocja Zdrowia w Pracy oraz na naszych portalach społecznościowych.